Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wsłuchując się w dzisiejsze słowo, uderza mnie wielkość Boga. Nie segreguje, nie stawia granic, nie unosi się dumą czy uprzedzeniami. Dla Niego ważny jest każdy, a miejsce przy Bogu jest dla wszystkich. Boże wołanie to wołanie w ciszy. Gdy wokół wszystko i wszyscy krzyczą, że moje i ja jest najważniejsze, Jego głos dobiega do uszu w momentach, kiedy hałas przemija, inni odchodzą, a człowiek zostaje sam na sam z życiem. Wtedy dociera i wybucha w pełni ciężar i trud codzienności, a on potrafi przygnieść do ziemi i zgasić wszelką nadzieję. Bóg zna się na życiu, dlatego prosi tylko o jedno: przyjdź. Wystarczy jeden krok, ten pierwszy, najważniejszy.